Cześć, tu Glossy. Dzisiaj mam dla Ciebie przegląd aktualizacji The Sims cztery i wszystkie obiekty z nadchodzących kolekcji. Zapraszam do oglądania. Czy wiedzieliście, że nowe kolekcje nawiązują do The Sims jeden? Zaraz Wam o tym opowiem. Najważniejszą nowością tej aktualizacji jest możliwość umieszczania obiektów na wannach, umywalkach i na sedesach. Od teraz możemy ustawiać różne szpargały we wszystkich miejscach, które wcześniej nie były dostępne. Oczywiście, jeśli ktoś wcześniej kombinował z Move Objects, to mógł sobie to wszystko tam poustawiać, ale teraz możemy to zrobić już oficjalnie. I tak jak teraz pokazuję Wam na tym przykładzie, różne bibeloty możecie ustawiać na wannie, czy też na przykład na umywalce. Mi od razu przypomina to kaczuszki, które ustawialiśmy sobie na wannie w The Sims trzy, a także wszystkie te inne kubeczki i tak dalej, to wszystko, co można było sobie poustawiać. Teraz można to zrobić też w The Sims cztery, także lepiej późno niż wcale. Oprócz tego kilka wiszących półek otrzymało nową wersję kolorystyczną, dzięki temu będą one pasować do większej ilości mebli. Druga nowość dotyczy Stwórz Sima i chodzi tutaj o bieliznę. W ubraniach do spania znajdziemy teraz męskie i damskie gadki w różnych wersjach kolorystycznych, w tym w wersji takiej szarej, gdzie faktycznie widać cały materiał. Jeśli chodzi o kolekcję, to zapowiedziano dwa tytuły. Pierwszy z nich to The Sims cztery Zielony Zakątek. Ten pakiet kolekcji ma skupiać się na szpargałach i ozdobach związanych z ogrodnictwem i upiększaniem przydomowej szklarni. No i raczej tak jak w przypadku innych meblarskich pakietów, również i w tym nie znajdziemy dodatkowych elementów rozgrywki. Tak czy siak, myślę, że fajnie będzie mieć obiekty, którymi można udekorować sobie szklarnię. Dokładniej znajdziemy tutaj trzy rodzaje okien szklarni, trzy rodzaje drzwi, osiemnaście ozdób, w tym ozdobne rozsadniki, sadzonki i kwiaty, dwa rodzaje podłóg i jedną ozdobę ścienną. Zdjęcia obiektów przygotował Matt, którego kanał możecie znaleźć w opisie. No i przejdźmy do obiektów z The Sims jeden, o których wspominałem, bo te pojawiły się w kolekcji The Sims cztery Piwnicze Skarby. Kolekcja Piwnicze Skarby skupia się na elementach pasujących do piwnic naszych simów. Widać tutaj, że pomysłem stojącym za tą tematyką jest stworzenie z piwnicy dodatkowego pokoju lub miejsca z zapomnianymi meblami. Wśród obiektów znajdziemy jedną sofę, jeden fotel, dwa telewizory, jedną półkę na książki, dwie lampy, roślinę, aż piętnaście szpargałów i ozdób, takich jak kufer, książki, puchary czy lustra, jedną tapetę ścienną, dwa elementy postarzające ścianę, czyli taki efekt zdartej tapety i plamę lub kurz, plus jeden stolik kawowy. No i tu, co ciekawe, sokole oko starszych fanów serii The Sims z pewnością zauważy nawiązanie obiektami do oryginalnej wersji The Sims jeden. W tym piwnicznym składziku znajdziemy rozmontowane wibrujące łóżko sercowe, które do tej pory nie wróciło do serii The Sims, oraz kultowy już zielony kwiat w wielkiej donicy. Starsi gracze z pewnością pamiętają, Jakim utrapieniem było ciągłe jej podlewanie. Czy zauważyliście tutaj inne nawiązania do starszych serii The Sims? Dajcie znać w komentarzu. No i na wszystkich fanów nowej muzyki czeka nowa piosenka Blessed, którą przygotowała australijska wokalistka Becca. No i to był przegląd całej aktualizacji. Krótko i na temat. Zostaw łapkę w górę i nie zapomnij skomentować tego filmu. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!